No witajcie moje drogie, moje drogie słuchacze. <laughs> Pogoda, widzicie, no jest dosyć mokro. Jest dosyć mokro, bo lało dzisiaj praktycznie cały dzień, teraz jest w miarę jeszcze okej. Ja właśnie sobie ładuję moją kartę i startuję standardowo na Bajerę. Będę jechała do Norymbergi, taki jest plan. Tam później pauza, gdzieś tam w okolicy Norymbergi, potem pojadę sobie pod Alpy, jak już kiedyś widzieliście to w moich vlogach. I wrócę sobie przez Würzburg w kierunku domu i mam więcej kilometrów do przejechania niż pracy, także Actros już, już jest odpalony. O, tutaj mnie pyta, czy ust- przejąć ustawienia. I okej. Rozpoczynamy kolejny dzień mojej, mojego szalonego życia. <laughs> I właśnie przejeżdżamy obok domu Mercedesa. Tutaj mamy akurat Mercedes-Benz Garncarek, Ociąż koło Kalisza, jeden z lepszych, czy najlepszych wręcz salonów w Polsce. Dealer roku dwa tysiące dwudziestego i proszę, i tutaj twoi bracia stoją. <laughs> Siemandero, czekają na nowych właścicieli. A my poganiamy dalej. Lecimy sobie w kierunku Oleśnicy i na Wrocław. No, tam to już jest kol-, ko-, konkretna burza. Jakby to mój synek powiedział, buba leje i się też bardzo ładnie błyska. Akurat tego nie udało mi się... Yy... Ależ udało mi się uwiecznić! No piękne to było! Aczkolwiek akurat na miejscu tych ludzi tam bym nie chciała być. Yy, burza jest piękna, ale jest to jednak bardzo niszczycielskie zjawisko. Potrafi być bardzo niszczycielskie zjawisko, więc lubię ją podziwiać, ale najlepiej z dala. No, także wybiłam właśnie na S osiem, jadę w kierunku Wrocławia. Oleśnica, trzymaj się, a ja lecę dalej. No nic nie widać. Ogólnie tak, stanęłam na pauzę. I teraz po lewej stronie są dwa miejsca parkingowe wolne i dopiero stoi sobie tam Maniek. Po prawej są trzy miejsca parkingowe wolne i tam dalej sobie stoją ludzie, więc stanęłam sobie idealnie po środku, tylko po to, żeby ci obok spali spokojnie i żeby nie słyszeli mojej chłodni. Ech, dobra, jest północ. Idę spać jak człowiek. Słuchajcie, startuję za dziesięć godzin. Haha. Dobranoc, dobranoc, moi drodzy. Rzadko u nas tak bywa, ale żeśmy się zjechali. Śpij sobie, ja sobie ruszam. Także powodzenia na trasie, nawet nie pogadaliśmy <laughs> ani nic. Ja palę furę i zwijam się w trasę właśnie. Zaraz będę tam trochę dobijała tego powietrza i lecę sobie dalej na Ulm.
Jakiś czas wcześniej jechałam taką samą trasą, jechałam bodajże także Actrosem. Też jechałam w Alpy, wracałam przez Würzburg do domu. Pamiętam, że praktycznie to też była już końcówka lata, chyba rok temu. Pamiętam właśnie, że pokazywałam wam, że stałam już w trzech korkach właściwie do tego momentu, w którym jestem teraz, więc zmiana jest na plus. Słuchajcie, nie jadę w żadnym korku. Oczywiście ruch jest duży, szczególnie na dziewiątce w okolicach Norymbergi, na Monachium i na Włochy. Tam ma-, masakrycznie się zaczęło wszystko, e, korkować, ulice zaczęły się napełniać, a tutaj no teraz okej, teraz się jakiś ruch robi, ale, ale jest dobrze. Także dojadę sobie o czasie do firmy, e, potem sobie lecę w Alpy, a potem sobie wrócę i tak będę sobie jeździć. No, potem, potem wam to będę pokazywała, e, jak to będzie wyglądało. Jest dobrze. Wyspałam się jak człowiek, bo poszłam spać o dwunastej, e, a wstałam o dziewiątej rano, więc <laughs> żyć nie umierać. Jestem wypoczęta, czuję się dobrze i naprawdę jadę jak człowiek teraz. Także jest spoko. No, może gdyby nie to, że jest niedziela, a ja jestem w pracy. No, ale tak to jest, jak się jest na chłodni. No tak bywa. Okej. Mam nadzieję, że dalej też tak pójdzie jak teraz. Jestem właśnie w pierwszym miejscu rozładunku. Jest dziwnie pusto. Wszystkie rampy są puste, co tutaj naprawdę graniczy z cudem. Idę się zameldować. Rampę numer vier. Dostałam właśnie informację i dostałam kluczyk od rampy numer vier. Aha, wyprzedziłam cię, Holendrze. Holendrze. Naginam sobie. Pusto. Jest tak dziwnie pusto. Jest trzydzieści ramp. <laughs> trzydzieści ramp pustych, także no. Okej. Gdzie jest ta czwórka? Tutaj. No dobra, no to cofamy, nie? Kurde, pamiętam, ja się kiedyś bałam cofania. Teraz nie mogę się wyciągnąć, bo mi tu już stoi. Oj, co nie, kurde. Maniek, zepsułeś mi flow. Zepsułeś mi moje flow. Idę, Olo. No i pierwszy rozładunek w tej trasie rozpoczął się idealnie, bo wyciągając tą paletę zrzuciłam niechcący dwa kartoniki cukinii. Ponieważ się tam zahaczyły z tyłu, mm, czego nie zauważyłam, więc pierwsze co, to zaczęłam po prostu sprzątać. Ale na, szcz- <laughs> na szczęście nikt się nie połapał.
Rozładowany. W momencie te wszystkie trzy rajki, które miałam, zapełniły się moimi paletami. I już widziałam, że jak stąd wyjadę, to już pakuję się w korek, także <laughs> szykuje się dobra jazda. Jadę teraz na Alpy, jadę tam do klienta, do którego ostatnimi czasy jeździmy. Dobra, tutaj się ładnie trzeba przytrzymać, nic nie jedzie, żaden rowerzysta. No to kieruneczek w lewo i lecimy. Ośka mi się podniosła automatycznie, ale na szczęście w Mercu mogę ją sobie opuścić, nie wychodząc z kabiny. Także to jest duży plus, bo na przykład w Scanii tego nie mam. No, także uwaga, moi drodzy, jadę w ształ! No, a teraz sobie przemierzam tutaj niemieckie drogi. Jest dosyć ciepło, jest bardzo ciepło. Nie, podjęłam decyzję, że nie wjadę w żaden ształ. Właśnie tutaj sobie zjeżdżam, żeby ten ształ objechać, więc będę sobie ładnie jechała landem. Okej, pędzimy sobie cały czas prosto. Lecimy. No i nie zdążyłam, ostatnia <laughs> zostałam. O. Przebijam się przez centrum. O, tu trzeba zawsze uważać na takie właśnie przechylone y, solówki, które można, można przytrzeć. To jest takie trochę niebezpiecznościowe. Z, właściwie będąc w takim centrum, to trzeba uważać dosłownie na wszystko. Na wjeżdżających, wyjeżdżających, zjeżdżających, na stojących, na biegających, przechodzących. I oczywiście my musimy sami uważać na nasz zestaw, na drzewa, na uliczki i oczywiście patrzeć jeszcze na znaki, żeby się nie wpierdzielić w jakiś zakaz. Słuchajcie, jest masa rzeczy, na które trzeba uważać, ale to wszystko przychodzi z czasem w taki nawyk, że my sami już jadąc taką drogą, robimy to automatycznie. Robimy to automatycznie i, i nie jest nam żadna droga straszna. Po prostu potrzeba się przyzwyczaić do takiego trybu życia, na takiej pełnej czujce, ale jest to do zrobienia, także jeżeli zaczynacie prawo jazdy, to się niczym nie martwcie, to jest do nauczenia. Och, i pędzę sobie prosto dalej. Można powiedzieć, że dzięki temu objazdowi zaoszczędziłam dwadzieścia minut, a dwadzieścia minut w naszej robocie to jest naprawdę dużo. A takie podróże są bardzo dobrym czasem powodem do zwiedzania sobie jakichś fajnych miejsc, do zobaczenia czegoś więcej niż tylko autostrad, parkingów i takich betonowych miast. Zresztą nie ma nic lepszego niż jazda niemieckimi landówkami. Oczywiście pewnie to się i tak kryje w porównaniu z Hiszpanią czy Włochami, ale no niestety nie jest mi dane tam jeździć. Może kiedyś, kiedyś, przy jakiejś innej okazji. No, także czasem fajnie sobie tak zboczyć z drogi.
No taki Mustang! Wow!
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't
Może ominąłem jeden korek, ale teraz cała droga wygląda w ten sposób. Gaz, hamulec, gaz, hamulec, niby nic się nie dzieje, ale ruch jest tak duży, że zwalnia samo tak z siebie. Samoistnie tak się dzieje.
back inside my body for a second.
Jadę teraz pięćdziesiąt na godzinę. Czasem trochę przyspieszymy, czasem zwolnimy. No ale nic, nie, czas mnie nie goni, więc nie jest tak źle.
Tell me everything about you, go slow, so I can write it down and become the perfect man for you.
Po prostu sobie jadę.
What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be a rocket. Take flight. So what if you, what if you, what if you've been sitting there and thinking all this time?
Z lewej właśnie kiedyś biegłam na trening.
Oh, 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 oh. What's your mind's eye? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here, right now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby. I'm so glad I didn't give up easy.
Zaraz muszę wjechać tam, gdzie mi się właśnie zamknęło. Kurde. Muszę się otworzyć znowu tą roletę. Rozładowaliśmy się w półtorej godziny prawie, w sensie ja i <laughs> Mercedes. A teraz wracam w kierunku, w kierunku e, autostrady A siedem i jadę sobie na północ kraju, czyli jadę sobie do e, Würzburga. Po drodze mam dwie malutkie zrzutki, także idzie całkiem nieźle. Bardzo lubię te rewiry. Jezu, uwielbiam tutaj być, po prostu nie ma nic lepszego niż takie piękne widoki, dobra pogoda, dobra muzyka, dobry samochód. Tak pięknie. Nie, Mesiek? Podoba ci się tu? Na pewno. Tak sobie wracam przy zachodzącym słońcu, tam z przodu są fajne chłopaki na motorach. Cały czas odwracali. Chyba nie mogli uwierzyć, że jadę, kurde, ciężarówką. Ale właśnie się ształowało przez niego. Słuchajcie, pewnego czasu nagle wszystko zwolniło. Przez tych tutaj, o, z tą przyczepką. Nie wiem, czy widzicie, ale w tym zachodzącym słońcu wyle, wyleciały sobie, wyleciały sobie dwa balony w powietrze. O, już teraz na pewno nie widzicie.
Że cudowny wieczór. Podchodzę do ostatniego rozładunku i było trochę zabawnie, ponieważ miałam objazd objazdu, a tam dalej w sumie jeszcze znowu objazd, także było śmiesznie. Pomógł mi taki jeden ma- młody jegomość. Tymczasem już się ustawiam, żeby tutaj ładnie wcofać w tą bramę. Nieraz wam pokazywałam, że tutaj sobie cofam. Pięknie na słoneczko zachodzi, dzień się kończy. Moja praca też już się kończy, bo stąd już mam bardzo blisko do ostatniego klienta i odpoczynek. Okej. Więc sobie jadę, o patrzcie. Informacja, że jest droga zamknięta, ale ja właśnie tutaj <laughs> musiałam wjechać, więc, że tak powiem, próbowałam z kilku stron. Nie wiedziałam, czy dojadę, bo nie wiedziałam, gdzie się zaczyna ta, yy, ten remont drogi, nie? No i kurde, na szczęście mi się udało. No takie cyrki czasem są. Czasem jest tak, że pojedziesz dziesięć razy albo piętnaście razy do jednego punktu, a za kolejnym jednym razem wszystko się spierdzieli i jest na opak. I tak bardzo często właśnie bywa z tym klientem. I tutaj jest totalnie na odwrót z tym klientem. Tutaj piętnaście razy przyjedziesz, jest na opak, każdą drogą inaczej jedziesz, a za jednym razem będzie tak, że wszystko jest w porządku, jedziesz tą samą starą drogą. Także tutaj są zawsze cyry, no zawsze są jaja, więc nie może być nudno. Ta praca nie jest absolutnie nudna, ale najważniejsze, żeby zachować spokój, żeby się nie stresować, bo wiecie co? Takie sytuacje kiedyś to po prostu mnie już tak rozwalały. Ja już byłam taka, o Jezus, co teraz, gdzie tu teraz jechać, czy ja tam wyjadę, czy ja tam nawinę, nie? No bo i tak też stanęłam przed tym płotkiem. Jakieś auto przyjechało i ja mu pomachałam, on mi pomachał i sobie pojechał dalej. Ja mówię, nie, chodź tu! Zatrzymał się przy mnie. Ja mówię, gdzie jest ta Baustelle? Ja mówię, gdzie ona się zaczyna? No oczywiście po niemiecku gadałam, nie? A chłopak w tym Mercedesie powiedział, ja właśnie jadę tutaj tą ulicą, bo tutaj jest objazd, jedź za mną. No i pojechałam za nim, pięknie mnie poprowadził, pokazał mi już wszystko, <laughs> wszystko wiedziałam, także dziękuję Ci bardzo, pewnie tego nie obejrzysz i już się nigdy więcej nie spotkamy, ale dziękuję Ci bardzo za pomoc. A teraz, moi drodzy Państwo, jedziemy na Würzburg przez jedną małą miejscowość, gdzie już pokazywałam ją wiele razy na moich vlogach, gdzie trzeba sobie wcofać ładnie, tylko a później widlokiem ściągać towar. Czemu tu jest tak ciasno? Nie wiem, to jest strefa przemysłowa, ale okej, jedziemy dalej, nie przejmujemy się tym, bo idziemy dalej. Im dalej jadę, tym się ciaśniej robi. Także nie lubię tak. <laughs> Nie, nie lubię, jak się <laughs> robi ciasno. A teraz, moi drodzy Państwo, slalom gigant w moim wykonaniu. Jedziemy w lewo i jedziemy w prawo. I czy ja tutaj przejdę? Uuu. Dawaj, dawaj, bo ja się tam nie zmieszczę. O, następny, no zaraz was... Więcej was tu matka nie miała? Teraz ja, teraz ja.
Okej, przeciskam się. Tego, tak, teraz prawo, lewo, czy nikogo nie skaczę i zaraz ktoś mi wyskoczy z naprzeciwka, nie? Tak, dzień dobry. <laughs> Dzień dobry panu. Wiedziałam, że pan tu wyskoczy. Okej, nic nie przytarłam, nawet nie wjechałam na krawężnik. Jest superowo. I teraz muszę się zorientować, gdzie ja mam jechać. Mm, poczekajcie chwilę. Okej, obczaiłam sobie na szybko mapkę i według mapki tutaj jest teraz najbliżej, więc sobie jadę. Matko, ale się mi gorąco zrobiło, te emocje, Jezu. Więc jadę sobie tutaj. Na szczęście ruch jest mały, ludzie są życzliwi, przepuszczają mnie, więc jest spoko. Nie, tego nie można zarzucić, wiecie co, e, kierowcom w Niemczech. E, naprawdę są życzliwi i często właśnie wpuszczają, wypuszczają, zatrzymują się tam, gdzie w sumie mieli pierwsze, mają pierwszeństwo, tylko po to, żeby nas e, przepuścić. Także to jest bardzo często spotykane zjawisko. Nie wiem jak wy tak, nie wiem jak wy macie, ale ja naprawdę u siebie z własnego doświadczenia zauważyłam, że Niemcy jeżdżą bardzo kulturalnie, wręcz bym powiedziała czasem, że za wolno i że są bardzo życzliwi na drodze. Chciałabym kiedyś podjąć ten temat i tak wiecie, pogadać z wami właśnie, czy sądzicie w podobny sposób, czy na przykład yy, Niemcy są bardziej życzliwi niż Polacy. Czy my w Niemczech mamy więcej kultury na drogach niż na przykład w Polsce? Po tej stronie powstają bardzo duże zakłady, bardzo duża strefa przemysłowa. Co tutaj będzie, nie wiem, sama się zastanawiam, nawijam do was jak z jakiegoś radia we wiadomościach. A ja sobie ładnie skręcam w ten piękny wieczór w prawo, czyli na Wusz, na Fuszburg. Na Fuszburg jadę. I praktycznie tam kończę swoją robotę, w sensie kończę y, pracę taką fizyczną, bo jechać sobie będę jeszcze w kierunku domu, ile mi czasu zostanie. Także może dojadę sobie tak w okolice Bamberga, no i pójdę spać. Jak człowiek. A tutaj trzeba uważać, bo ostatnio na tej zwężce na osiemdziesiątce postawili fotoradar. Tutaj zaraz za tym łuczkiem po lewej stronie. O ile pamiętam, to było dużo śladów hamowania. O, na przykład tu, zobaczcie, przed nami, o, były ślady hamowania. Teraz widzę, że nic nie stoi. Ale najczęściej, gdzie pojawiają się fotoradary, to na bausztelach właśnie, na jakichś ograniczone, ograniczeniach prędkości, czyli właśnie na jakichś osiemdziesiątkach na trasie, na autostradzie. Trzeba na to uważać. No niestety, łapią nas na wszystkim.
Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here. Right now, I will be right here. I'm waiting right now. I will be
Teraz jest śmiesznie. Teraz jest śmiesznie. Tylko będę musiała tutaj minimalnie zhaczyć gałęzie. O, wiedziałam. I tutaj w prawo. Dobra. Przeszliśmy, naczepa też. Ideolo. O nie, o nie. Czemu ty tu stoisz, Mini? Boże, jak mi te auta tutaj zawsze przeszkadzają, no. Najgorsze miejsce ever sobie wybrałeś. Ja tutaj nie dosyć, że właśnie zawsze sobie tam zajeżdżałam i tam się wyciągałam. Trudno. Zabarykaduję całą drogę, tylko dlatego, że ktoś pierdaczył się mini. Nie tam, gdzie powinien. O ludzie. Bo zaraz w niego przydzwonię i dopiero się skończy. Nie lubię tak. No do bani, no muszę poprawić. <laughs> Okej. Nie jest tak źle. Tutaj ktoś przejedzie jeszcze. W razie czego. Aha, nie zamknęłam cię. Idę se obczaić. I czego zapomniałam? Jak myślicie? Mam długopis, papiery i klucze. Zapomniałam rękawiczek. Kurczę, nie widać tak tego. No, no ale dobra, no jest tu trochę miejsca, żeby podjechać tym widlakiem. O Jezu, jak tu ciemno. I nastała jasność. No i okej, zjeżdżam już do ostatniego miejsca. I dobrze, bo jak to rozładuję, to, to już mogę iść spać, a mi się już naprawdę chce spać, także... No, także o, odezwę się do was, jak skończę, jak, jak się rozładuję.
Jaka cisza. Mało kto jeździ tutaj obok autostradą. Stoję sobie na parkingu niedaleko Bamberga na autostradzie A siedemdziesiąt. Skończył mi się czas jazdy, więc najwyższy czas spać. Nawet mnie nie widzicie. Idę skorzystać tylko z toalety i idę spać. Startuję rano w kierunku domu, także będę wieczorem. Także będę wieczorem. Także do jutra, moi drodzy. Ja jestem padnięta. Tak pokrótce. Obudziłam się w gęstej mgle. Wtedy to już naprawdę było lepiej, już widoczność była lepsza, wcześniej było gorzej. Ogarnęłam się, zrobiłam na człowieka, odpaliłam maszynę i ruszyłam. Oczywiście w pięknych widokach. Yy, jechałam sobie w chmurach. Zobaczcie, jak pięknie to wyglądało. Poranki naprawdę są super. Szczególnie jesienią. Uwielbiam. I spotkałam, <laughs> zobaczcie, takiego jegomościa na trasie. No cudowny widok, naprawdę, aż ciepło się na serduszku zrobiło. To powiewające na wietrze futerko tego misia, który tam siedzi na tym samochodziku. Mega. <laughs> Mega. Potem się okazało, że, że Michał, jak zobaczył to w relacji, to widział ten sam zestaw na Kassel, także sobie podróżuje po Niemczech ten gościu. Wróciłam wieczorem, zasunęłam bramę i pojechałam do domu. Dzięki, że byliście ze mną w tym kolejnym odcinku. Buziaki!